Nadszedł czas, by do Bali wpaść i przyjaciół poznać krąg. Bali, mysz co tańczyć chce Bali, w koło kręci się Bali, skacze w górę hen aż do nieba. Bali, kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim. Bali, tak jak ty i ja Bali, przytulankę ma Bali, pięknie wita cię, baw się razem z nim. Kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim.
Chcę lizaka. Spójrz, tato, zupełnie jak budynek, w którym pracuje mama.
Bo to on, Bali. Może chcesz pomachać mamie?
Cześć, mamo! O!
Nie przejmuj się. Powiedziałem mamie, że będziemy dziś tędy przejeżdżać. Na pewno nas widzi, nawet jeśli my nie widzimy jej.
O! <laughs> Hej! <laughs> Tato, co to jest?
Fabryka. Tu się produkuje różne rzeczy.
Jakie rzeczy?
W tej na przykład robią lizaki.
Lizaki? O! Możemy zobaczyć?
Obawiam się, że pracownicy są zbyt zajęci, by przyjmować gości. O, fajnie. Dojechaliśmy do sklepu. Proszę zapiąć pasy i przygotować się do lądowania.
<laughs> Fajnie jest jeździć z tobą na zakupy, tato. <laughs>
Będzie fajnie, jak znajdziemy wolne miejsce. Rozglądajcie się.
A, o, tam jest wolne.
Super!
Wspaniale!
<laughs>
<laughs>
Tato, mogę przyprowadzić wózek?
Jasne. Masz.
A, dzięki. <laughs> Jest!
Do płatków śniadaniowych. O, o! Uwaga! O, o, o! U.
Proszę posprzątać w dwunastej alejce. Proszę posprzątać w dwunastej alejce.
O, nie możesz naprawić tego zepsutego kółka?
Dobry pomysł, ale nie mam odpowiednich narzędzi.
A nie możesz użyć tych?
Hmm. Dlaczego nie? Spróbuję tym młotkiem. Przydałby nam się taki w domu. Zaraz ruszamy dalej.
Super!
E, widzisz, Bali? Podstawa to odpowiednie narzędzia.
Witaj, jestem pan Lizak. Poczęstujcie się darmowym lizakiem.
Nie teraz, skarbie. Tatuś naprawia wózek.
Co ci jest, maleńka? Och, jaka rozkoszna. Czemu płaczesz?
A chyba chcę lizaka.
O, jaka słoszka.
A? O! Co to?
Nie płacz, Lea. Kiku i ja zdobędziemy dla ciebie lizaka.
Do widzenia. Witaj, jestem pan Lizak. Weź darmowego lizaka. Witaj, dzisiaj jest dzień lizaka. Witaj, dzisiaj jest dzień lizaka.
Ojej. Ale tu nic nie ma. Może są na dnie? O! To fabryka lizaków. O!
Kolorowych świat lizaków, słodkich niczym twe marzenia, złotych jak najczystszy miód. To istny cud. Czerwone, żółte, srebrne też, wszystkie tu znajdziesz jakie chcesz. Lizaki, co zachwycą cię, w naszej fabryce robi się. Fiki, miki, fik, jedźmy do fabryki, tam lizaków bród czeka fiki, miki. Dzyń, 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 tę piosenkę śpiewaj, hop, hop, klap, baw się i uśmiech łap. Fiki, miki, klap, uśmiechy łap. Dzyń, dzyń, dryń, tańcz tak jak my. Fiki, miki, klap, uśmiechy łap. Dzyń, dzyń, dryń, tańcz tak jak my. Czerwone, żółte, srebrne też, wszystkie tu znajdziesz jakie chcesz. Lizaki, co zachwycą cię, w naszej fabryce robi się. Fiki, miki, fik, jedźmy do fabryki, tam lizaków bród czeka fiki, miki. Dzyń, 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 tę piosenkę śpiewaj, hop, hop, klap, baw się i uśmiech łap. Fiki, miki, klap, uśmiechy łap. Dzyń, dzyń, dryń, tańcz tak jak my.
O! Pan Lizak!
Wielkie nieba! Nareszcie! Przyszedłeś to naprawić!
Naprawić co?
Moją maszynę do robienia lizaków. Ma zepsute kółko.
O...
Przyszedłeś się naprawić, prawda?
Yy, no nie wiem.
Jak to nie wiesz? Musisz wiedzieć. Wielkie rzeki cukru! Jak mam rozdawać darmowe lizaki, kiedy mam niesprawną maszynę?
Hmm. Na pewno coś wymyślimy.
Wszystkiego już próbowałem. Ciągnąłem za dźwignię. Naciskałem przyciski. Nawet dzwoniłem dzwonem.
Dzwonił pan dzwonem?
Tak, próbowałem wszystkiego.
Hmm. Mój tata zawsze powtarza, że podstawa to odpowiednie narzędzia. <laughs>
Narzędzia? Ależ tu nie mamy żadnych narzędzi.
A, hmm.
O! Zaraz. Ten lizak? Mogę go użyć jak młotka. Zupełnie jak tata. Świetnie. Chodź, Kiku. Gotowy? A. Hurra!
Dziękuję, przyjaciele, dziękuję. Jestem wam wdzięczny. Darmowe lizaki, darmowe lizaki, darmowe lizaki.
Eee, a co ty tam robisz?
Ojej. Zaczekaj, tato. Coś tu chyba blokuje. O. Jest!
Co tam znalazłeś, Bali?
Chciałem zdobyć lizaka dla Lei. Chyba właśnie dlatego płakała.
Jestem pod wrażeniem. To miłe z twojej strony. I wiesz co? Nie wiem, jak to zrobiłeś, ale chyba naprawiłeś tę maszynę.
Hej, rzeczywiście. A wszystko za sprawą właściwych narzędzi.
A żebyś wiedział.
Lea! Ojej. Ona chyba jednak bardziej od lizaków lubi lody. <laughs> No cóż, skoro Lea nie chce lizaka, to zawsze mogę się nim podzielić z Kiku.
<laughs> Pewnie, synku. Chodźcie, pora przetestować naprawiony wózek. Zobaczymy, czy poszło mi tak dobrze jak tobie.
Hurra! <laughs>
<laughs>
Wersja polska, Filmograf i Studio Miniatur Filmowych. Reżyseria Maryla Brzostyńska. Dialogi na podstawie tłumaczenia Julii Maliszkiewicz, Anna Celińska. Dźwięki, montaż Alik Matuszewski. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Kierownictwo produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Lucyna Malec, Tomasz Kozłowicz, Wojciech Paszkowski, Monika Wierzbicka, Jacek Bończyk i inni.